Musisz się ogolić. No dobra, to się ogol dzisiaj, nie ma sprawy. Kogo witam, kogo witam?
Edwarda.
Edward, kto ci dał takie imię? Tata, myślę, że to nie na cześć Edwarda Gierka, ale kto wie.
Dzikus!
Dzikus. A mi się wydawało, że tu facet stał, a tu już jakaś dziołcha siedzi. Ale dobra, dobra, nie ma sprawy.
Patryk.
Patryczek, co robisz w życiu?
Gram.
Na czym?
Na bębnie.
Myślałem, że na nerwach, dobra. A ten stoliczek też będzie miał szansę. To czternaście, pięć, trzy, wy ile dajecie? Ile? O, tu jest też trzy. Dobra, trzymam was za słowo. Słuchajcie, musicie też mi podać nazwę rodziny. Jak się nazywacie? Jak się nazywacie? Kudłaty. Pierdzińscy. Pierdzińscy, bardzo proszę, nie ma sprawy. Tak więc pierdzińscy.
Podjedzie czy nie jedzie?
Musicie się te pół metra cofnąć do siateczki, tak? Proszę.
On jest moim menadżerem, ja się nie wypowiadam.
Dobrze, ale jeszcze nic nie zrobiłeś w życiu, aż masz menadżera. No tak, celebryci w tym kraju rządzą, to fakt. Pierdzińscy. Uwaga, uwaga, przypomnę, że jeżeli któryś z was zacznie, czy którejś z was zacznie biec, bo panie nie podejrzewam, dlatego mówiłem, że któryś z was zacznie biec, dyskwalifikacja, cofamy się z powrotem, czas leci, prawda?
Biegnie po kanapę.
Także skaczemy, skaczemy. Uwaga, uwaga, pierwsza rodzina, trzy, dwa, jeden, czas start. Ojej. dziesięć,
Nie wiem, co teraz robić.
piętnaście, dwadzieścia.
Nie wyjedzie teraz.
Zobaczcie, co się dzieje. Tak, tak, na to liczyliśmy. dwadzieścia pięć.
Ja pierdolę.
Ona ma już dosyć tego konia. trzydzieści pięć.
Jeszcze ostatni raz próbuję.
O, źle, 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 źle.
O ci, co dawali trzy minuty, mogą być blisko, mogą być blisko. Pierdzińscy przed państwem. czterdzieści pięć.
Mam to, mam to myszka, mam to.
pięćdziesiąt. Stoicie w miejscu, pierdzińscy.
Za, za ten.
Minuta.
Za, za, za.
Minuta dziesięć.
Odpuści, odpuści.
A oni cały czas stoją w miejscu, choć